Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jedenas, jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus zbliżył się do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Duchu Światłości, nieustannie wzywamy Ciebie, bo ten świat, w którym jest tyle ciemności, chce nas pochłonąć, duchowo wprowadzić w mrok. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy bronili się przed mrokiem, ciemnością i złem tego świata. Przyjdź, abyśmy myśleli o życiu wiecznym, o niebie, o tym, żeby ujrzeć Jezusa w chwale nieba. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy nie bali się, abyśmy odważnie świadczyli, kto jest naszym Panem, komu służymy i komu pragniemy oddawać pokłon. Kto jest naszym życiem, zmartwychwstaniem, naszym zbawieniem, miłością naszych serc. Przyjdź przez Maryję. Poruszaj serca słuchających Słowa Bożego. Poruszaj także moje serce, przemawiaj przez moje usta. Szala Maria, Maria so malaficha shal, Hanonai malachetola batchalai merioselei, berioselei, berioselei, Esalamachadia, Esalamachasha. Rozpocznę tą homilię, tą naukę od skomentowania, wyjaśnienia słów z czytania pierwszego z Dziejów Apostolskich, z pierwszego rozdziału tej księgi.
Autorem tej księgi jest Łukasz, święty Łukasz, który też napisał Ewangelię, którą właśnie nazywamy od jego imienia Ewangelia według świętego Łukasza, ale także napisał tą księgę Dzieje Apostolskie, w której opisał to wszystko, co działo się w związku z wniebowstąpieniem Chrystusa i zesłaniem Ducha Świętego i potem o tym, co dokonywało się w związku z ewangelizacją prowadzoną przez apostołów, pozostałych uczniów. Tą księgę szczególnie dedykował Teofilowi, który był dostojnikiem, nawrócił się na chrześcijaństwo, przyjął Jezusa Chrystusa jako swojego Pana, Zbawiciela i pragnął, żeby ten jego przyjaciel, ten brat w Chrystusie, dowiedział się wszystkiego o Chrystusie i o tym, co Chrystus dokonywał w pierwotnym Kościele przez swoich wybranych, umiłowanych. Więc pragnął Łukasz złożyć taką relację z tego wszystkiego, czego był również świadkiem, kiedy pierwsza wspólnota chrześcijan się tworzyła, była żarliwa, przyciągała do Chrystusa. I tutaj też mówi o tym, że to wszystko po zesłaniu Ducha Świętego, co dokonywało się, dokonywało się dlatego, że apostołowie zostali wybrani przez Ducha Świętego. Że to wybranie nie było tylko inicjatywą samego Pana Jezusa, ale było wybraniem przez Ducha Świętego. Że Chrystus Jezus wybrał zgodnie z wolą Ojca w Duchu Świętym apostołów. I ci apostołowie również mieli udział w wydarzeniu związanym z niebowstąpieniem Pana Jezusa. Pan Jezus pragnął, aby udali się do Galilei i tam pragnął im się ukazać i chciał, żeby widzieli, jak właśnie odchodzi od nich, wstępuje do chwały Boga Ojca i żeby wierzyli, że to niebo, do którego Chrystus wstępuje, jest niebem przygotowanym także i dla nas, dla nich i dla nas. Więc Chrystus Jezus pokazuje im, że ta chwała niebieska jest przygotowana również dla wszystkich, którym będą głosili dobrą nowinę, że niebo od tej pory jest otwarte.
Aż do Chrystusa, aż do Jego męki, śmierci i zmartwychwstania niebo było zamknięte dla ludzi. W niebie byli tylko aniołowie. Nie było żadnego człowieka w niebie, który by cieszył się szczęściem niebieskim. Więc Chrystus zmartwychwstały, kiedy właśnie wstąpił do nieba, otworzył to niebo dla wszystkich, którzy poprzez wiarę otrzymają życie wieczne w Nim. Więc nie ma zbawienia poza Chrystusem Jezusem. <clears throat> Czasami się zdarza, że nawet w Kościele powstają takie inicjatywy mówiące o tym, że nieważne jest, kogo wierzysz, czy w Buddę, czy w Mahometa, czy w Pana Jezusa, czy jeszcze jakiegoś innego, bo wszyscy ostatecznie wierzymy w tego samego Boga. I wszyscy, którzy wierzą w cokolwiek, będą ostatecznie zbawieni, wszyscy będziemy w niebie. Oczywiście jest to oszustwo, kłamstwo. Zbawienie jest tylko w Jezusie Chrystusie i w Kościele katolickim. E, oczywiście szanujemy inne religie, szanujemy to, że ktoś jest wyznawcą jakiejś religii pogańskiej, e, ale pragniemy, żeby ci ludzie poznali Jezusa Chrystusa i otrzymali życie wieczne w Nim, bo właśnie bez Niego, poza Nim nie ma życia wiecznego. Nie można się zbawić bez Jezusa Chrystusa. Więc y, trzeba, żebyśmy też byli na to uwrażliwieni, właśnie, żeby czasami nas ktoś nie oszukał, że właśnie, że wszyscy y, ludzie wierzący w różnego rodzaju wierzenia, religie osiągną to, co my pragniemy osiągnąć. Więc tutaj trzeba się temu sprzeciwić, bo to jest fałsz, to jest nieprawda. Tak powtarzam to, bo no właśnie, bo to jest też zagrożeniem dla wiary naszej. Taka manipulacja. Więc Jezus Chrystus jest w niebie, jest po prawicy swojego umiłowanego Ojca. Wiemy już, że od tej pory wielu ludzi, wiele dusz ludzkich jest w niebie, bo jeszcze nie ma oprócz Pana Jezusa i Maryi żadnego człowieka, który był, byłby odkupiony i już jest zbawiony, a miałby ciało też w niebie. To ciało dopiero po zmartwychwstaniu wszyscy i zbawieni, i potępieni otrzymają. Więc niebo jest już wypełnione. Nie wiemy, ile dokładnie jest tam zbawionych ludzi. Możemy się spodziewać, że na pewno miliony, na pewno też może miliardy ludzi, którzy tam już są, którzy czekają na zmartwychwstanie ciał swoich, którzy cieszą się szczęściem wiekuistym, którym już nic nie brakuje. Cieszą się chwałą Bożą, oglądają Chrystusa zmartwychwstałego, który siedzi po prawicy swojego Ojca.
I tutaj też odnośnie jeszcze tego fragmentu, Chrystus zapowiada im to, że potrzebują, aby być ochrzczonymi, napełnionymi Duchem Świętym i ogniem, aby otrzymali moc, dzięki której będą świadkami Jezusa w Jeruzalem, w Judei, w Samarii i wszędzie. Także ta zapowiedź Ducha Świętego dotyczy także i nas, także i tego miejsca. Potrzebujemy nieustannie, aby prosić, wielbić, wzywać Ducha Świętego i być napełnionym Duchem Świętym i ogniem. Bez tego życie chrześcijańskie, życie twoje i moje będzie życiem powierzchownym, będzie życiem letnim. Nie będę w pełni chrześcijaninem. Nie będę ewangelizował. Nie będę przyciągał do wiary, do Chrystusa, do Kościoła, bo sam ledwo będę wierzył. A chrześcijanin to jest ten, ten, właśnie ten, który ma ewangelizować, czyli głosić Jezusa. Głosić odkupienie, zbawienie w Nim. A niestety musimy ze smutkiem przyznać, że ogromna większość chrześcijan tego nie robi. E, bardzo niewielu e, oddaje się temu. E, nawet niestety wielu duchownych zaniedbuje to. E, to, co jest najważniejsze. Więc zaniedbuje to i nie czyni tego, co powinni, czyli głosić dobrą nowinę o Jezusie i czynić znaki i cuda w Jego imię. Ale niestety właśnie również i wielu świeckich nie czyni tego. Dlatego w imieniu Pana Jezusa wzywam również umiłowani was, którzy tu jesteście, którzy słuchać będziecie tej nauki. Idźcie i głoście Jezusa, ale w mocy Jego Ducha. To będzie związane także z wielką radością, bo kiedy będziecie głosili Pana Jezusa, On będzie wypełniał wielką radością wasze serca. Ten chrześcijanin jest smutny, który nie głosi Jezusa, kto nie żyje Nim, który Go nie kocha i nie stawia Go w centrum swojego życia, swoich spraw, swojej rodziny, swojej pracy, swojej nauki, swojego odpoczynku. Kiedy Chrystus uniósł się w obecności apostołów i innych uczniów, obłok zabrał go im sprzed oczu. Oni wpatrywali się w niebo, tak jakby chcieli pokazać tym wpatrywaniem się, chcemy już tam być w niebie. Nie chcemy być na ziemi. Ta ziemia jest tak męcząca, nudna, w tym sensie, że właśnie nie ma tego, co jest w niebie, tej chwały, tej radości, tego zachwytu nad Bogiem. Tyle chorób, cierpienia, zła, nieszczęścia, śmierci, tyle obecności także złych duchów.
Ta ziemia rzeczywiście bez Chrystusa przygniata. Bez Ducha Świętego łatwo jest wejść w rozpacz i okaleczać siebie, popełniać, mieć właśnie samobójstwo, czy próbować popełnić samobójstwo. Chrystus nas nie przeznaczył do samobójstwa, do rozpaczy, ale do tego, żebyśmy jak ci apostołowie, wpatrując się w niebo, głosili tutaj na ziemi Jego osobę, Jego chwałę, bo mamy wiele pracy jeszcze przed sobą, jeszcze wiele do zrobienia. Dobrze jest pragnąć nieba, dobrze jest pragnąć życia wiecznego, dobrze jest pragnąć szczęścia, za którym tęsknimy i czekamy i pragniemy. Dobrze, pragnienie nieba powinno być w nas. Pragnienie tego, żeby osiągnąć ten cel, zrobić wszystko, żeby być w niebie. Oczywiście każde dobro, wyrzekając się każdego zła. Bo nie możemy iść tak, jak tutaj w świecie się czasami, czasami mówi, do celu po trupach. Czasami tak, tak niestety niektórzy ludzie tak robią. Osiągną cel za wszelką cenę, żeby kogoś zniszczyć, nawet zabić, a żeby osiągnąć cel, czyli władzę, pieniądze, wpływy, bogactwo i tak dalej, to wszystko. A naszym celem jest niebo, ale tak chcemy osiągnąć niebo, żeby innych do tego nieba wprowadzić, pociągnąć. <clears throat> E, więc jeżeli ja idę do nieba, to pociągnę innych do nieba. Jeżeli ja idę do otchłani, do piekła, no to niestety przeze mnie też będą wciągnięci w tą drogę otchłani piekielnej także i inni. Więc jak wspaniale będzie kiedyś, kiedy wierzymy w to, będziemy w niebie, wpatrywać się w Chrystusa, radować się szczęściem aniołów i świętych, Maryi Dziewicy i, na, i naszym osobistym. I być świadomym też również tego, że nie osiągnęliśmy nieba sami, ale z innymi. Inni nam pomagali, a my im. Więc niech to pragnienie też będzie w naszych sercach. Chcę osiągnąć niebo, ale z innymi, z moimi bliskimi, przyjaciółmi, dobrodziejami, a nawet nieprzyjaciółmi, żeby oni też nawrócili się i osiągnęli życie wieczne. Niech to pragnienie będzie, ono jest piękne, ono jest szlachetne, czyste, ono jest Ducha Świętego. Te pragnienie wzbudza w nas Duch Święty. To, co teraz mówię, wzbudza we mnie, w moim sercu i w waszych sercach Duch Święty. Prosta nauka, proste słowo, ale o to właśnie chodzi, żeby tak przygotować się do, do, ducha, do przyjścia Ducha Świętego i tak potem żyć w Duchu Świętym. Niebo na nas czeka, niebo jest otwarte.
Aniołowie święci modlą się, żebyś ty i ja, żebyśmy byli w niebie. Oni nie mogą się doczekać spotkania z nami. Sam Chrystus Jezus nie może się doczekać, kiedy rzuci się w nasze ramiona i przytuli nas do serca i powie: już na wieki będziesz ze mną. I Maria, niepokalana Matka nasza, też zaraz po Chrystusie przytuli Ciebie i powie: moje dziecko, moja córko, mój synu, jak dobrze, że już tutaj jesteś. Na wieki będziesz z moim synem. Na wieki będziemy wielbić Boga Ojca w Duchu Świętym. I także zobaczymy naszych aniołów stróżów w końcu. Ich piękne skrzydła, ich piękne oblicza, jak pięknie wielbią Boga. Usłyszymy także to, że nasi właśnie najbliżsi, wielu z nich będzie obok nas. Ci, którzy odeszli teraz do Boga, tak wierzymy, którzy osiągną życie wieczne, może już osiągnęli życie wieczne, będą nas witać, będą się radować, że jesteśmy już w raju. Niech więc te słowa, drodzy umiłowani, was pocieszą, pouczą, umocnią, rozradują. Nie pozwólcie, żeby ten świat wam zabrał Chrystusa i to szczęście, które na nas, na was czeka. Odrzućmy te wszystkie lęki, te przerażenie, które w tym świecie jest i będzie, bo świat bez Chrystusa jest taki, jest przerażający bez Chrystusa. Wzbudza tylko właśnie przygnębienie i ciągle e, ten świat prześladuje tych, którzy miłują Jezusa. No bo świat nienawidzi Jezusa, więc dlatego nienawidzi tych, którzy miłują Jezusa. Dlatego nie dajmy się, to też często powtarzam w ostatnich tych tygodniach, już ponad dwóch miesiącach właśnie, żeby nie dać się nastraszyć. Bo właśnie to, co się dzieje na całym świecie, jest znakiem też podstępnego, perfidnego działania zła. Żebyśmy bali się być w Kościele, bać się przyjmować Pana Jezusa, bać się przyjmować sakramenty. A my pragnijmy sakramentów, pragnijmy Eucharystii, spowiedzi, innych sakramentów. Wierzymy, że ten czas, ta godzina ciemności zmniejszy się, ale nie zniknie całkowicie. Bo na tym świecie to królestwo ciemności dalej jeszcze będzie działać, aż do przyjścia Chrystusa. Jeszcze będzie szatan swoje kły i pazury ukazywał. Ale my nie bójmy się. Jezus, zwycięzca, jest w Tobie i we mnie. Jezus jest Panem.